No hejka wam. Długo mnie nie było, ale wiecie. Jesień. Szybko się ściemnia, człowiekowi nic się nie chce, doły ma jakieś, psycha mu siada. W ogóle. Dla mnie ten cały rok jest szczególnie ciężki pod wieloma aspektami mojego bytowania. Ale dobra. Przecież ja nie o tym chciałem gadać. Niedawno obejrzałem dokument dotyczący sfery życia seksualnego osób niepełnosprawnych ruchowo. Wiem, co zaraz powiecie, a ten znowu o tym. Oki, może i jestem monotematyczny, lecz przyznajcie sami, temat jest naprawdę rzadko poruszany u nas w Polsce. Tak więc ja będę go drążyć, aż społeczeństwo zacznie nas postrzegać jako normalne istoty ludzkie, a nie bezpłciowych kosmitów, z którymi nie wiadomo nawet jak wejść w kontakt werbalny lub niewerbalny, a co dopiero robić inne rzeczy. A w E. Ten dokument nosił tytuł Inna seksmisja, oryginalny tytuł brzmi Scarlet Road, pochodzi z dwa tysiące piątego roku, także możliwe, że już go kiedyś obejrzeliście, ja natomiast pierwszy raz. Dokument tak w dużym skrócie opowiada o Rachel Wotton, Australijce świadczącej za pieniądze usługi seksualne niepełnosprawnym. Jednocześnie działa w ruchu związkowym Sex Workers i robi doktorat. W filmie poruszająca była taka zwykła normalność, że osoba niepełnosprawna może uprawiać seks, rozmawiać o tym ze znajomymi, z rodziną i nikogo to tak bardzo nie bulwersuje. Oczywiście są również głosy oburzenia, zresztą jak wszędzie, nie mówiąc już, że to jest nieuregulowane prawnie w wielu krajach. Niemniej twierdzę, że każdy ma swój kręgosłup moralny i swoje jakieś indywidualne zasady, którymi kieruje się w życiu. Osobiście jest mi trudno powiedzieć, czy bym się zdecydował na taki krok, bez jakiejś więzi emocjonalnej, bez bliższego poznania drugiego człowieka. Natomiast był taki fragment, który mnie zszokował, mianowicie, jak rodzice swemu niepełnosprawnemu, dorosłemu już synowi, szykowali pokój na romantyczny wieczór z główną bohaterką filmu. Dla mnie, dla mojej psychiki byłaby to jakaś schiza i masakra w jednym. Aczkolwiek po dłuższym przemyśleniu tej kwestii, muszę stwierdzić, iż jeśli to mu nie przeszkadza, a seks jest wrodzoną potrzebą człowieka, to właściwie dlaczego by nie mieli pomóc w takich sytuacjach rodzice, kiedy ich dorosłe dziecko samo nie może zadbać o te sprawy, a wyraża swoją aprobatę na taką opcję. Teraz spróbujmy przenieść to wszystko w wyobraźni na polskie realia, pamiętając, że u nas jest problem nawet zrobić prześwietlenie klatki piersiowej takiej osobie jak ja lub wziąć na przykład telewizor na raty podpisując umowę ratalną odciskiem palca albo zdać zeznanie podatkowe, to dopiero są wyczyny wszechczasów.
Dobra, więc ja czekam na wasze opinie, komentarze i spostrzeżenia. Zarówno na Facebooku, N K, jak i też oczywiście na moim głównym kanale w YouTubie. Kłaniam się nisko.